I wracamy z recenzją gry Killzone 2. Teraz możecie zobaczyć ekran tytułowy. Będziemy próbowali pokazać wam także, że tak powiem, grę wieloosobową. Co prawda serwery, dokładnie, serwery były zamknięte, więc nie mogliśmy jeszcze czegoś takiego wam pokazać, ale spokojnie, z botami też da się grać sympatycznie.
Ale z botami. 15 botów na jednej planszy, w jednej drużynie jest grubo.
Słuchajcie, wracając jeszcze do single playera, ponieważ tak naprawdę multi mogliśmy potestować tylko z botami, więc aż tak za dużo o tym nie powiemy.
Mhm. Po prostu popatrzcie, co się będzie działo, zobaczcie, jak wygląda na przykład plansza, zobaczcie, jak przebiega akcja, a my wrócimy właśnie do elementów związanych z samą grą.
Dokładnie, bo mówiliśmy o dźwięku, mówiliśmy o muzyce i grafice, ale pozostało nam coś jeszcze.
Mhm.
Fabuła. Tutaj zostały rozwinięte wątki z poprzednich części, tutaj mamy stworzone nowe wątki, ale tak naprawdę powiem szczerze, że jakoś nie mogłem się związać za bardzo z głównym bohaterem.
Tak, to mi się bardzo podoba. Naprawdę?
Powiem ci szczerze, że dla mnie to nie był taki everyman, że każdy mógł się podpasować pod niego. Dla mnie to był po prostu chociaż lepszy niż w Dead Space, ponieważ miał jakąś swoją duszę, swoje zdanie, był jakiś, ale mimo wszystko to nie byłem ja.
Mhm. Wiesz co?
Nie mogłem wejść troszeczkę w głowę tego bohatera.
Dobrze, to ja się z tą odpowiedzią nie zgodzę. Uważam, że właśnie nasz bohater...
Aha.
Dobra, może nie jest everymanem, nie takim, do którego każdy może się przykleić, ale dzięki temu ten świat jest spójny, bo patrzymy na losy drużyny czterech Marines, z których no różnie...
To prawda.
No nie chcę wam zdradzać fabuły, no bo nie mogę, no. Nie zawsze wszystko wychodzi, ale nie jest to takie płytkie, jak w Gearsach na przykład, stary, co 5 minut wspomaganie...
Mhm.
O! Strzelę was w tyłki! Gdzie jest Maria? Gdzie ją macie?
No, dokładnie.
I co 10 minut, no tutaj nie ma takich relacji.
Chociaż tutaj są takie różnego rodzaju rozmowy, ale bardzo często ci żołnierze po prostu rzucają brutalnymi dowcipami.
To nie jest wyciskacz łez.
Bardzo często.
Oj, to wiesz, delikatnie jest powiedziane, ale zobacz, jaki jest ładunek emocji w sytuacji, kiedy... No nie będę opisywał, jest taki jeden moment, w którym nasz główny bohater mówi do Rico, mówi just fuck off, man, i odpycha go, wiesz. I ja słyszę, jak on rzuca te fucki po angielsku, no bo po polsku nie będę tego tłumaczył.
Mhm.
I ja czuję, stary, złość w jego głosie.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o stworzenie tutaj voice actingu właśnie w języku polskim, wyszło to.
Mhm.
I tutaj zastanowię się, bo powiedziałbym z jednej strony, że bardzo dobrze, to chyba bym za bardzo pochwalił.
Mhm.
Dobrze, to chyba bym powiedział, że coś tam schrzanili.
Że za mało, no.
Wyszło to, o, dobry z plusem po prostu.
Tak.
Ponieważ te głosy nie są tak mocne jak ci bohaterowie, których oglądamy.
Chociaż ja ci powiem, że głosy samych bohaterów są okej, ale na przykład głos pani, która uroczo budzi nas z transportu, no właśnie, to jest troszeczkę niedrobione, ale zawsze macie opcję włączenia sobie głosu angielskiego, jeżeli wam to nie pasuje.
Niestety. Uwaga, uwaga. Aczkolwiek
Natomiast...
głos Evelyn na przykład bardzo mi się podobał. Mówiąc szczerze, to było właśnie to.
Czyli dobry z plusem, nie?
W kilku miejscach możecie znaleźć naprawdę ostre akcje, jeżeli chodzi o Killzone 2.
Ja nawet piątkę z minusem bym dał.
Tak mówisz, niech będzie.
Za głos, tak.
I jeżeli chodzi o, ale nie na 10, tylko tutaj mamy skalę ocen.
Nie, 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 <laughs> nie, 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 to chodzi o, wiesz, uczniowską, tak jest.
<laughs> Tak, uczniowską skalę ocen. Tak, słuchajcie, w kilku miejscach w tej grze naprawdę można było poczuć, że nie dzieje się troszeczkę najlepiej w tej wojnie i można było tak Co prawda gra nie łapała nas za serce, tak jak Heavenly Sword w kilku miejscach, ale twórcy próbowali i myślę, że niektórych graczy na pewno ta gra bardziej jeszcze wciągnie, właśnie przez takie triki fajne.
Mhm. Tak. Ja myślę, że to nie jest ten typ. Mhm. Ale wiecie co?
Fajne.
Ja myślę, że to też nie było właśnie takie założenie, żeby nas tutaj chwycić za serce i w pewnym momencie sprawić, że będziemy przeklinali, strzelając do Helghastów, a za chwilę mówić, że oj, teraz się powinni popłakać w tym momencie, więc zabijmy kogoś na przykład, nie?
Smutne, ale fajne. Dokładnie.
Także myślę, że tego tutaj nie ma. Natomiast powiedz mi o tych minusach, których żeśmy szukali.
No właśnie, bo tak mówiąc konkretnie, ta gra to jest najpiękniej wyglądająca gra generalnie.
To jest najlepszy shooter w tym momencie, jaki jest na rynku.
To, że shooter to raz, a dwa, że najlepiej wyglądający shooter.
Tak, tak.
Do tego dodajmy, graliśmy multiplayer tylko z botami, ale jakie tam są ciekawe motywy. Na przykład mamy takie, jakby to powiedzieć, plecaki.
Tryby.
Nie, plecaki, z których cały czas leci dźwięk i to jest propaganda.
No. Mhm.
I na przykład zabijamy taką osobę, właśnie w tym momencie zabijamy taką osobę i jesteś siewcą propagandy.
A to mówisz o jednym trybie właśnie. Jesteś siewcą propagandy.
Udało ci się, udaj się do lokalizacji powrotnej.
Tak. Jasne.
I w tym momencie cały czas leci w twoich uszach, że my Wektanie nie jesteśmy tak brutalni jak Higowie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, mhm, mhm.
Dość ciekawa rzecz, powiem szczerze.
Bardzo fajne tryby multi, innymi słowy.
Dokładnie.
Odświeżenie starych pomysłów to jest taki nowość w stylu Capture the Flag, ale troszeczkę rozwinięty. Natomiast jest tutaj naprawdę dużo, dużo fajnych elementów. Oczywiście jak dostaniecie kulkę na polu walki, umieracie przez parę sekund, ktoś was może podnieść albo i nie.
Właśnie. Dokładnie, ale zwróćcie uwagę jeszcze, w jaki ciekawy sposób postać się przed chwilą poruszała, to znaczy ona tak podskakiwała sobie.
Wow, ale zarobiłeś teraz.
Widać, że ona po prostu idzie.
Tak.
Jeżeli chodzi o konkrety, powiem wam, że bardzo warto zainwestować w tę grę i to jest must have, jeżeli chodzi o generalnie konsolę.
Tak, to jest must have.
Myślę, że wiele osób kupi specjalnie PlayStation 3 właśnie dla Killzone 2.
I liczymy na to. Będzie bundle pack na pewno.
Ta gra ma jednak minusy. Powiedziałem już o dźwięku, który czasami dziwnie sobie po prostu skacze, ale wyobraźcie sobie na przykład, moim zdaniem kolejny minus to jest niepotrzebny celownik. To znaczy, zdarza się tak, że macie kogoś wycelowanego, a naboje lecą 2 metry od niego. Nie wiem, czemu tak jest.
Wiesz co?
Zdarzyło mi się tak, że miałem na celowniku w bazuce po prostu przeciwnika, a rakieta jakby wyleciała 2 metry obok mnie i trafiła w ścianę i mnie zabiło.
Stary. Wiesz, ale być może nie bierzesz pod uwagę silnika gry, który operuje na przykład takimi zdarzeniami, jak to, że trzęsie ci się obraz, kiedy ktoś do ciebie strzela i tym podobne elementy.
No pewnie, pewnie. Także też nie można, znaczy inaczej, nie, trzeba oczywiście bardzo dużo wymagać, ponieważ obietnic było sporo, dlatego mówię, czepiamy się dosyć ostro.
Ja... No. Tak.
To jest raz. Dwa, moim zdaniem te
Tu się z tobą nie zgodzę.
bronie są po prostu słabe.
Nie mogę. Nie mogę się z tobą zgodzić. To są bronie, które są nastawione z bardzo prostej strony. One mają mieć rozrzut. Tak było w pierwszej części. Bronie Higów były słabsze, gorzej wykonane. Bronie Vektan są lepsze, bardziej precyzyjne. I ja to czułem w grze. Nie chcę mieć bajerków, strzelałek takich jak w Halo.
No właśnie, o to trzeba się zastanowić, bo z jednej strony mamy Resistance 2, który ma po prostu przekosmiczne bronie.
To nie jest Halo. To jest wojna. Mhm.
Tutaj ja mam wrażenie, że mamy 10 takich samych karabinów wyglądających inaczej, ale to myślę, że się jednak spodoba, bo to jest klasyczne podejście do Killzona. Można strzelać czasami przez ściany, niestety, ale to są jedyne minusy. Ta gra to jest dla mnie 9+.
Dla mnie też 9+, a pół punkta odejmujemy za ostatniego bossa.
Który był nie do końca przemyślany. Killzone 2 w Radiu Centrum, w Gramy na Maxa, w GNM+. Polecamy bardzo, bardzo gorąco. To jest najlepsza pozycja w tym momencie na rynku.